Dzisiaj był znowu bardzo ciężki odcinek. Dobrze, że był skrócony o 200 km, bo byśmy jechali nie wiem jak długo. Znowu bardzo ciężki odcinek. Dobrze, że był skrócony o 200 km, bo byśmy jechali nie wiem jak długo. Końcówka była cały czas po piasku. No niestety w piasku były takie kamienie i jednego kamienia po prostu nie zauważyłem. Podbiło mi przednie koło i się mocno wywróciłem bardzo. Nasz kask podrapałem, motocykl w miarę kierownicę pokrzywiłem, ale nic się nie stało. Najważniejsze, że się podniosłem i mogłem dalej jechać, więc tyle. Później na trasie mieliśmy taki problem, miałem przynajmniej ja, jechało się na kompas, czyli ta trasa jest taka, no, na szerokości kilku kilometrów mogą jechać zawodnicy i niestety przejechałem za taką wielką wydmę, górę wydmę i później patrzę, że muszę się wrócić z powrotem i tam spotkałem jeszcze dwóch zawodników, którzy walczyli, próbowali podjechać. No niestety było tak ciężko podjechać, że jeden zawodnik napędzał się od szóstego biegu na dole i nie mógł też podjechać. Ja zacząłem jeździć tak zygzakiem. Z 5 minut podjeżdżałem pod tą górę, bo była naprawdę strasznie stroma i straszny kopny piasek. No ale najważniejsze, że się udało to wszystko przejechać, całą trasę przejechałem, wszystko zaliczyłem. Wydaje mi się, że czas będzie w miarę, no nie taki zły, ale też trochę pogubiłem się, bo 15 minut straciłem w jednym miejscu. Ale to tu na tak długim odcinku dzisiaj to chyba wszyscy mieli duże problemy, więc wydaje mi się, że jest dobrze, najważniejsze, że jest meta. No i jutro kolejny dzień.
Dzisiejszy etap, tak jak wszyscy się tutaj spodziewali, miał być po pustyni. Ja tutaj tej pustyni za bardzo nie widziałem, widziałem tylko dużo kamieni i skały, luźne kamienie, dużo było trialu, dużo było kurzu, wydm było przez 20 km fajnych. Dziwię się, dlaczego organizator, tu są rzeczywiście bardzo ładne tereny, nie puścił tymi terenami. Na sam koniec zepsułem całkowicie ten odcinek, bo nie znalazłem waypointa. Właściwie nawet nie wiedziałem, że on tam był. Zasugerowałem się Volkswagenem, który jechał przede mną i wydaje mi się, że on zjeżdżał po prostu z góry, na którą ja powinienem podjechać i zaraz z niej zjechać. I ja pojechałem za Volkswagenem na metę, także etap całkowicie zepsuty, będzie kara. Nie podoba mi się ten rajd. To nie jest rajd taki, który lubię, czyli że mogę jechać, nawigować sobie, jechać po piasku. Tutaj cały czas jadę w kurzu, muszę uważać na kamienie, jest bardzo niebezpiecznie. Szybkości są niezbyt duże, bo głównie jak jedziemy, znaczy szybkości są duże, jak jedziemy po łatwym szlaku. I to też jest bez sensu, no bo te szutry są bardzo łatwe i proste, a jak później jedziemy w drodze takiej rozbitej, to jest bardzo, bardzo dużo kamieni, które trzeba omijać i nie ma fanu z tej jazdy.